That's what we do.
I to czynimy my.
You must first find the will of God before you can do the will of God.
Zanim możemy wykonywać Bożą wolę, musimy najpierw ją znaleźć.
You must first know what His will is in the matter.
Musimy najpierw poznać, jaka jest Jego wola w, w danej sprawie,
And then don't turn it loose.
a potem nie puszczać się tego.
And as the lady said today, she was trying to get beyond that sound barrier.
I tak właśnie jak powiedziała to dzisiaj ta pani, która, że próbowała przebić się przez tę barierę dźwięku.
Then the plane just picks up speed and goes on unlimited.
Kiedy samolot to osiągnie, wtedy po prostu nabiera szybkości i leci dalej niczym nieograniczony.
When it passes the sound barrier.
Kiedy przebije, przekroczy barierę dźwięku.
Well, when you can pray until you pass the doubt barrier,
A kiedy my możemy modlić się aż do momentu, kiedy przekroczymy barierę wątpliwości,
then you're running free.
wtedy jesteśmy, biegniemy wolni.
You can go on.
Możemy iść naprzód.
And then you're, there's nothing can bother you then.
I wtedy nic już nie może nam przeszkodzić,
Because you're running free.
bo biegniemy wolni.
You're past the unbelief.
Przekroczyliśmy niewiarę, minęliśmy.
Done been settled.
Ta sprawa została załatwiona.
It's all over.
To jest już za nami.
When you get the assurance in your heart that
Kiedy zdobędziesz pewność w swoim sercu, że tak się stanie,
it's going to be that way, you're just as happy as if it had already happened.
jesteś tak szczęśliwy, jak gdyby to już się stało.
For instance, perhaps a loaf of bread.
Na przykład bochenek chleba.
If I was starving,
Gdybym głodował,
and a loaf of bread would save my life,
a bochenek chleba uratowałby mi życie
and I would ask for the bread,
i poprosiłbym kogoś o ten chleb,
and some man would give me twenty-five cents,
a ktoś dałby mi dwadzieścia pięć centów.
and that's the purchase price of a loaf of bread.
A tyle kosztuje bochenek chleba.
I can be just as happy holding the twenty-five cents in my hand as if
Mógłbym, trzymając w ręku tych dwadzieścia pięć centów, być tak szczęśliwy, tak samo jakby, jak, jakbym trzymał bochenek chleba.
I am with a loaf of bread. Because it's the purchasing power.
Dlatego, że one są siłą nabywczą.
Amen.
Amen.
I've, and I've got it.
Wtedy ja to mam.
I haven't got the bread, but I got the purchasing power.
Nie mam chleba, ale posiadam siłę nabywczą.
Well, that's faith.
To jest właśnie wiara.
When you can pray until you got the assurance,
Kiedy możesz się modlić, aż osiągniesz tą pewność,
you can be just as Happy if the cancer's gone.
Możesz być tak samo szczęśliwy, jak wtedy, gdyby już, gdybyś już tego raka nie miał.
Shout just as loud
Możesz krzyczeć, jak tylko potrafisz.
because you got the purchase power.
Dlatego, że masz siłę nabywczą.
The faith that moves the thing.
Wiarę, która usuwa tę rzecz.
Then your perseverance.
Wtedy jesteś wytrwały.
No one can tell you anything different.
Nikt nie może ci nic innego, do czego, do niczego innego przekonać.
Doesn't matter what anyone says then.
Nieważne są wtedy słowa innych ludzi.
You've done crossed over the sound barrier.
Przekroczyłeś już barierę dźwięku.
You're free.
I jesteś wtedy wolny.
Purchasing and being persistent.
Kupujesz to i jesteś wytrwały.